Okej. <clears throat> Dziś jeszcze o abstynencji. Trochę więcej i trochę inaczej, a raczej o rozumieniu, jak w nią na przykład wchodzić. Um, ja nagrywałam wcześniej filmy o tym, ale chciałabym tu poruszyć taki aspekt, um, żebyście mogli u siebie zbadać, jak to wygląda u Was i jakie wyglądały, jakie były u Was okresy abstynencji na przykład wcześniej też. Bo od tego wiele zależy. Jak ja na przykład pracuję z ludźmi i robię wywiad, tak, odnośnie używania i w jaki sposób to robią, to też pytam, przeważnie to wygląda tak, że się dopytuję o to, jak używanie wygląda, czy wyglądało na przestrzeni ostatniego roku bądź ostatnich sześciu miesięcy, licząc od momentu zgłoszenia się na terapię, tak? Czyli załóżmy, ktoś się zgłasza we wrześniu, no to liczymy cały rok kalendarzowy od września do września albo ostatnie pół roku, czyli tam od marca do września. I teraz w zależności od tego, czy miałeś, czy mieliście okresy abstynencji i w zależności od tego, jakie one są długie, to w odniesieniu do tego też się jakby planuje wchodzenie w abstynencję i dla mnie to jest wtedy sposób rozpoznania, jakie, jakie klient ma możliwości. No bo teraz tak, jeżeli ktoś, załóżmy, używa, tak, czy tam przyjmuje jakąś substancję codziennie i miał kilka dni na przestrzeni ostatniego pół roku abstynencji pełnej, całkowitej, tak, no to inaczej tutaj z taką osobą się planuje wchodzenie w abstynencję i dla niego sukcesem będzie na przykład cały tydzień abstynencji, a inaczej planuje się wejście w abstynencję u osoby, która na przykład przez ostatnie pół roku piła regularnie w weekend, tak, załóżmy piątek, sobota. To u takiej osoby sukcesem będzie na przykład, nie wiem, no jeden weekend bez używania, a potem na przykład dwa weekendy bez używania, tak, ciągiem. I yy, bo dla takiej osoby to jest możliwe, tak, a dla osoby, która używa bądź pije codziennie, no niemożliwe jest wejście w pełną abstynencję, czy tam mało prawdopodobne, yy, od razu na cały miesiąc, tak? Yy, Znaczy to nie jest niemożliwe, ale mm, po prostu bądźmy realistami. Yy, Z-, d-, d-, po-, potrzeba wszystko powolutku robić, schodkowo. E, I czemu ja o tym mówię? Bo jeżeli, em, traktujecie sobie tutaj to wyzwanie, tak, jako pewnego rodzaju właśnie challenge, tak, wyzwanie, to znając swój sposób używania, możecie dopasować sposób wchodzenia w abstynencję dzięki temu, co Wam mówię, tak? E, więc, e, jeżeli używacie codziennie albo co drugi dzień, to sukcesem dla Was jest wejście, utrzymanie trzech dni, tak, abstynencji. I potem trzeba to sobie jakby zaplanować, tak? Warto sobie zaplanować, że jeżeli już wiem, że ten trzeci dzień, załóżmy, nie wytrzymam, albo trzeci weekend bez używania, to zaplanuj sobie to, w jaki sposób to używanie ma wyglądać, ponieważ samo myślenie, e, czy, mm, samym wysiłkiem terapeutycznym jest zaplanowanie, w jaki sposób chcę używać, bo już musisz nad tym, e, pewną pracę wykonać, tak? Że jeżeli, ja o tym też mówiłam we wcześniejszym filmie, tak, o wchodzeniu w abstynencję, ale to nie jest w wyzwaniu, więc odsyłam, bo mam już kilka filmów na temat tej abstynencji, ale <clears throat> jeżeli, e, jeżeli, em, wykonasz świadomą pracę na temat tego, w jaki sposób masz użyć po dłuższym czasie abstynencji, to też jest praca, tak? Czyli jak normalnie zaczynałeś tam, nie wiem, o osiemnastej, dwudziestej, to napij się teraz o dwudziestej pierwszej, tak? I jeżeli, nie wiem, tam piłeś przeważnie, czy piłaś tam, nie wiem, jedno wino, dwa wina, tak? Y, sześć browarów, no to, y, zaplanuj sobie, że teraz wypijesz cztery browary, tak? Albo pół butelki wina, albo jedną butelkę wina, a nie dwie. To wszystko jest naprawdę praca i mm, takie rzeczy też trzeba uznawać jako zmiany i jako sukces. E, bo to oznacza, że jakby przełamujecie, przełamujecie schemat i to już jest praca dla, i to jest już jakby kodowanie do umysłu i do świadomości, że można inaczej. Ok? Mm. Druga rzecz jest taka, że inaczej się pracuje z osobami, które mają, załóżmy, w tej przestrzeni dwunastu do sześciu miesięcy abstynencje, mm, miesięczne, kilkumiesięczne, kilkutygodniowe. Jest wysoka szansa na to, że taka osoba, wchodząc w proces terapeutyczny, jak utrzyma ten, e, y, tą abstynencję, tak, miesięczną, kilkutygodniową, to potem można ją wyprowadzić, bo jeżeli dopadnie ją ten tak zwany głód, ciśnienie, to nie poleci, nie pójdzie równia pochyła, tylko można sobie ładnie z tym popracować, albo nie przyjdzie w ogóle takie ciśnienie, albo przyjdzie ciśnienie, ale nie skończy się złamaniem abstynencji. Także to jest to. Natomiast w przypadku, jeżeli używacie codziennie, używacie regularnie, wiecie, że nie macie nad tym kontroli, to <clears throat> wchodzą w opcję takie rzeczy jak teraz są, jest dużo różnych innych opcji, ale ta tak zwana wszywka, tak? Czy na przykład leki, takie jak Anticol, e, bądź dużo różnych innych opcji, które są tym takim przysłowiowym kijem po prostu, który powoduje, że wiem, że nie mogę i koniec, nie mogę i nie będę używać, tak? I jeżeli to ma Wam pomóc i wspomóc w utrzymanie abstynencji, ale zaznaczam, e, uważam, że to nie jest że to, że to jest tylko redukcja szkód, jeżeli tylko stosujemy te tak zwane wszywki, tak? Natomiast jeżeli stosujemy to jako wsparcie w utrzymaniu abstynencji i w procesie psychoterapeutycznym, to jest całkiem inna historia, ok? Także ja mówię o tym. To wtedy jak najbardziej warto. I jeśli nie da rady, jeśli to jest niemożliwe, jeśli to nie skutkuje, no to wtedy trzeba rozważyć opcję wyjazdu do ośrodka. Dlaczego? Dlatego, że wtedy wyjeżdżacie, zmieniacie w ogóle środowisko i tam nie macie żadnych wyzwalaczy, tak? Takich, które macie na oku wśród, na, na co dzień w funkcjonowaniu i jesteście w stanie wtedy utrzymać tą dłuższą abstynencję, ok? Także to też jest opcja. I te wszystkie różne sposoby są dopasowywane indywidualnie do danej osoby. Tak się prowadzi cały proces diagnostyczny, ok? Ale ja mówię o tym dlatego, żebyście mieli wiedzę, mieli świadomość, bo są niewielkie szanse na to, żeby e, mm, chcieć od razu rzucić używkę, czy tam zachowanie z dnia na dzień, jeżeli cały czas codziennie to robimy, to wtedy potrzeba innych oddziaływań, tak? Mm, także e, to, na czym mi zależy, żebyście wiedzieli po tym dzisiejszym filmie, to to, żebyście wykonali taką pracę, w jaki sposób używacie, czy używaliście przez ostatnie pół roku, czy dwanaście miesięcy. <clears throat> Żeby mieć świadomość, tak? Czy to była równia, jest równia pochyła, czy używam cały czas tak samo, tak? Przez ostatni rok, czy używam codziennie, czy używam regularnie, co drugi dzień, co tydzień, co miesiąc, tak? Czy używam ciągami, tak? Czy e, używam e, tylko co weekend, nie? I cały czas jest to stała dawka, ale czuję, że coś jest na rzeczy. I to naprawdę jest bardzo duża świadomość, bo jeżeli to wy będziecie też wiedzieć i to wam potem zaprocentuje, jak będziecie te wszystkie sto dni do trzeźwości przejdziecie, ale to też będzie wam jakby zaprocentuje, jeżeli taką pracę zrobicie, jeśli się zgłosicie w przyszłości na psychoterapię, tak? I na wsparcie. O takie rzeczy będziecie pytani. I <clears throat> wtedy nie ma jakby takiego zastanawiania się na sesji, tylko od razu już wiecie, jak to wygląda, tak? Znaczy zastanawiania się na konsultacji. Tylko mówicie, tak? W jaki sposób, jak to wygląda. Bo mm, to jest jakby budowanie całego obrazu diagnostycznego dla terapeuty. E, ale, a jeszcze jedno, to jest też istotne. To w jaki sposób, ale to będą filmy później o tym, ale to w jaki sposób wy używacie, w jaki sposób jesteście uzależnieni, w jaki sposób szkodliwie używacie czy nadużywacie, to może być też wzorzec i model, jak wyglądały uzależnienia w waszej rodzinie, tak? Ponieważ e, e, gdy my mamy problemy z uzależnieniami, to znaczy, że w rodzinie naszej pochodzenia też były uzależnienia, tak? I współuzależnienia. Nawet jeżeli my o nich nie wiemy, nawet jeżeli one nie dotyczyły używek, tak? To na pewno były mechanizmy uzależnienia, występowały, bo my to mamy wymodelowane, tak? Ale to jest y, osobny temat. Natomiast, żeby była jasność, chodzi o to, że gdy wy sobie zdacie sprawę ze sposobu swojego używania, będziecie mogli zobaczyć, w jaki sposób używano w waszej rodzinie, ok? Bo, mm, i tu dam taki przykład, tak? Przyszedł do mnie kiedyś klient i mówi tak: <clears throat> ja używam, wiem, że nadużywam, mam problem z alkoholem, ale ja piję tylko browary i tylko kilka browarów dziennie, e, to tylko piwka, ale nie piję tak jak mój tata, tak? Bo mój tata to łoił wódę i chlał ciągami do nieprzytomności, a ja się nie upijam i piję tylko piwa. Czyli Ta osoba stworzyła sobie wizję, taką iluzję tego, że ona nie jest uzależniona albo nie ma takiego potężnego problemu, bo problem miał jego tata, ok? Ponieważ pił inny rodzaj alkoholu i w inny sposób. E, więc to jest taka ciekawostka, ale e, ten sposób waszego używania może wam też dużo powiedzieć i pokazać o tym, w jaki sposób używano w rodzinie, tak? Czy tam mama, tata, dziadkowie, wujkowie, jak to wyglądało, tak? I tak dalej. Tu też mogą się pojawić ciekawe wzorce. Ale to taka, taka ciekawostka. Ja też w każdym razie zawsze o to pytam w, w, w takim na początkowych konsultacjach. Eee, Dobrze, także to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Jeśli uważasz, że ten film jest wartościowy, udostępnij, zasubskrybuj, daj polubienie, jeśli Ci się podobało. Jeśli masz pytanie, jeśli masz komentarze, to chętnie, chętnie wszystko czytam i jestem ciekawa tutaj Waszych refleksji, także zapraszam do aktywności. Do zobaczenia w następnym filmie.